Wiemy, że to, co w tradycji judeo-chrześcijańskiej nazwane jest szabatem, w naszym kontekście możemy odnieść w prostej linii do przeżywania niedzieli. I Dzisiaj słyszymy w Ewangelii, że Jezus jest Panem szabatu. Jezus, mówiąc, przekładając na nasze realia, Jezus jest Panem niedzieli. Maria na nasalet mówi, dałam wam sześć dni do pracy, siódmy zastrzegłem sobie, i nie chcą mi go przyznać, nie chcą uznać Jezusa Panem Niedzieli. Przez co jesteś opanowany w niedzielę? Co cię opanowuje w niedzielę? Czemu się oddajesz? Czemu poświęcasz uwagę? Jakie jest Twoje świętowanie Niedzieli? Dzisiaj jest sobota, dzień, w którym jesteśmy w przededniu Dnia Pańskiego. I może dzisiaj warto sobie zadać pytanie, jak przeżyję jutrzejszy dzień? Komu oddam się pod panowanie? Co będzie mną, nade mną panowało w dniu jutrzejszym? Jak ten dzień, jak sobie go wyobrażam? Jak on będzie wyglądał?